Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich internautów Wirtualnej Polski na niesamowitą wycieczkę po stadionie. Mamy rok, obchodzimy pierwsze urodziny. Będzie można wejść do tych pomieszczeń, do których na co dzień wejść nie wolno. Spotkamy się w control roomie, w szatni piłkarskiej i w kilku innych ciekawych pomieszczeniach. Pierwsza arena na Euro dwa tysiące dwanaście, czterdzieści trzy tysiące miejsc po mojej prawej stronie, po mojej lewej stronie i nad drugą i czwartą trybuną znajdują się dwa największe telebimy w obiektach sportowych w naszym kraju. Każdy z nich ma sto szesnaście metrów kwadratowych, a na całym stadionie e, znajduje się ponad sto dwadzieścia dwa e, głośniki, które e, niewątpliwie pełnią ogromną rolę, jeśli chodzi o przekaz i zapewnienie możliwości organizowania dużych koncertów. Cała konstrukcja dachowa, część z Państwa wie, część pewnie będzie zdziwiona, to jest siedem tysięcy ton. To tutaj podczas podciągania tych wielkich elementów, jeśli Państwo spojrzycie teraz nad czwartą trybuną i nad drugą, znajdują się dwie wielkie kratownice. One ważą tysiąc czterysta ton. tysiąc czterysta ton waży jeden element. Podczas całego procesu, bardzo skomplikowanego inżynieryjnie, procesu na y, wielką skalę, y, to tutaj przychodzili poznaniacy, wystawali przy Bułgarskiej, by spojrzeć, jak ten proces przebiega, jak tak wielkie elementy można podnieść. Wtedy właśnie z rozbawieniem obserwowaliśmy, jak wszyscy oczekiwali, że to się podniesie w takim błyskawicznym tempie. No, no nie, tak wielkie elementy to mniej więcej pięć metrów w ciągu godziny. Trzeba było je podnieść na dwadzieścia metrów. Cztery studia panoramiczne komfortowe dla potrzeb dziennikarzy. I pod studiami panoramicznymi miejsca dla Państwa, ponad sto pięćdziesiąt miejsc pracy dla, dla, dla mediów. Murawa, która jest niesamowitą celebrytką, trochę w sposób niezasłużony zyskała tak ogromną sławę, a było to pewnie wynikiem tego, że jako pierwszy stadion przecieraliśmy szlaki i bardzo wielu ludzi w społeczności nie ma świadomości, że murawa na wielu europejskich stadionach, posługując się przykłada-, przykładami Wembley, San Siro i areny Ajaxu Amsterdam, Murawa jest wymieniana. Wtedy, kiedy trzeba, to się wymienia. Jeśli stadion był budowany w tak dużym budżecie, że murawa może wyjeżdżać poza obiekt, to tylko się cieszyć. U nas tej możliwości nie ma, w związku z czym zarówno wtedy, kiedy murawa przy grze dwóch klubów wymaga wymiany, trzeba będzie to czynić, miejmy nadzieję, jak najrzadziej, ale również ta murawa jest wymieniana przy organizacji innych wydarzeń, bo trudno zrobić koncert i trudno zrobić Red Bull X Fighters, nie narażając murawy na, na, na pewie, pewnego rodzaju stres i niedogodności. Tak właśnie ma wyglądać szatnia, w której grają piłkarze. Jest to jedna z największych szatni, jeśli chodzi o obiekty sportowe, o stadiony w Europie. A żeby nie być gołosłowna, to mm, wspieram się opinią Bartka, który widział ode mnie dużo więcej stadionów, w dużo większej ilości szatni bywał.
Jeśli chodzi o tą e, moją byłą szatnię, ale szatnię drużyny Lecha Poznań, to na pewno jest to też pewna specyfika, bo na większości stadionów w Europie e, zespoły przyjeżdżają do, do szatni, przyjeżdżają do klubu, przyjeżdżają na stadion tylko i wyłącznie w dniu meczu. Lech ma tą okazję przebywać tutaj przez cały tydzień, z tego względu, że przy stadionie są boiska treningowe. No i właściwie to życie na stadionie piłkarzy, trenerów toczy się w obrębie tego pomieszczenia. Różne rzeczy się tutaj dzieją. Chłopacy zbierają się w kółku i, i przy udziale kapelana odbywa się modlitwa przed każdym spotkaniem. W tym pomieszczeniu, gdzie są kozetki, to jest takie pomieszczenie cierpienia, bo po meczach, po ciężkich treningach masaż sportowy nie należy do najprzyjemniejszych, ale też tutaj są opatrywane wszelkie, wszelkie urazy. Trochę krwi tutaj na pewno na tej podłodze już, <laughs> już było. To co jeszcze? Na pewno, na pewno cała historia związana z odprawami przed meczem, w, w trakcie meczu, w przerwie, po meczu, różne historie, które mm, przekazują trenerzy, którzy odbywają się rozmowy, nie zawsze miłe, nie zawsze kulturalne i cenzuralne, ale taka jest szatnia, taka jest specyfika tego, tego miejsca i nawet, nie wiem, chłopacy chyba dzisiaj mieli trening o godzinie dziesiątej, a, a jak my się spotykaliśmy, to tutaj część jeszcze w tej szatni funkcjonowała, także nie jest to tylko miejsce, gdzie ktoś przychodzi, przebiera się, wychodzi na trening, wraca, kąpie i, i do domu, tylko naprawdę tutaj ja miałem okazję spędzić dużo, dużo czasu, nie tylko związanego z treningami. Piłkarze Lecha też mają w tej chwili do dyspozycji wspomniane już jacuzzi, w którym na razie nikt nie pływa, czy już nikt nie pływa. No i salkę w której można odbyć nawet trening, bo takie, takie rzeczy też tutaj miały miejsce, czy rozgrzać się przed meczem, czy siłownia, która jest jeszcze dalej. Także jeśli chodzi o to zaplecze, nie mamy się czego wstydzić. Nie, nie wszystkie stadiony w Europie dysponują takimi warunkami i takimi, takim komfortem, jak jest w tej chwili tutaj na Bułgarskiej.
Control room, to tutaj pracuje policja, to tutaj pracuje straż pożarna, służby ochrony, jak również ci, którzy zarządzają całym sprzętem audiowizualnym na stadionie. Ale taką podstawową funkcją jest ta funkcja, która ma spowodować, że wszyscy, którzy na stadion przychodzą, będą się czuli bezpiecznie. Na stadionie, jak Państwu powiedziałam, jest sto siedemdziesiąt trzy kamery. Przybliżają obraz z trzydziestopięciokrotnym przybliżeniem. Także żartując trochę, można sprawdzić, co kto pisze na telefonie komórkowym, bądź jaki ma kolor skarpetek. Wszyscy są doskonale widoczni. Ten obraz jest zapisywany, przetrzymywany jest na serwerach około dwóch miesięcy. Jeśli policja wymaga tego, by sprawdzić jakieś zdarzenie, które miało miejsce, bądź zdarzenie bieżące, to ten obraz można oczywiście odczytać. Te monitory, które tutaj Państwo widzicie w liczbie szesnastu, pokazują w bardzo różny sposób, bardzo różne miejsca stadionu w ogromnym przybliżeniu. Tu oczywiście pracują eksperci, specjaliści, którzy zarządzają tym sprzętem i którzy na wszelki sposób dbają o to, by na stadionie można było czuć się bezpiecznie. Nie mam tutaj swojego zdjęcia i pewnie nigdy mieć nie będę, ale jest z nami osoba, która to zdjęcie tutaj ma, która się zasłużyła dla Lecha w niezwykły sposób. Więc jeśli jeszcze, Bartek, zechciałbyś kilka słów na temat klubu, bo, bo to takie najbardziej klubowe miejsce poza szatnią, rzecz jasna.
To miejsce jest w tej chwili dla wszystkich tych, którzy są związani z Lechem, czy byli związani z Lechem, szczególne. Cała historia, ważne, ważne wydarzenia od czasów, kiedy klub powstał. Na pewno mi jest najbliżej do tych rzeczy, które, które miały miejsce podczas, e, kiedy ja grałem w Lechu, czyli no, prawie dwadzieścia lat <laughs> się, się uzbierało. W każdym, mm, na większości stadionów, na których miałem okazję być, takie miejsce jest. Dla wszystkich to miejsce jest ważne.
I tak samo, kiedy powstało to pomieszczenie, Piotrek Reiss już nie miał okazji grać dla Lecha, ale, ale przyprowadziłem go tutaj i w tak w dwójkę jak stanęliśmy, no to, to naprawdę było to, gdzieś emocje, emocje były i, i nawet są w tej chwili, bo, bo dla kogoś, kto tyle lat, czy dla mnie, czy dla Piotrka, czy dla Mirka Okońskiego, z którym też już rozmawiałem o tym, o tym korytarzu, no to to jest to fajna rzecz.
Przejmę mikrofon, bo Bartek się wzrusza, mam wrażenie, więc niech sobie poprzeżywa te wszystkie swoje dokonania.